Witajcie, jest ze mną moja mama i zagramy dzisiaj w P U B G.
Jeśli film będzie się Wam podobał, możecie dać łapkę w górę i zasubskrybować.
O.
No i gdzie wyląduje? Na drzewie?
W budynku, tylko ja chcę...
A, bo ty kierujesz.
Teraz ja kieruję.
Sterujesz, aha.
Ja chcę tutaj. Tu coś mam.
No, o, zderzenie.
O! <laughs> O, i teraz szybko zbierał.
Spotkanie, bliskie spotkanie było.
Zbierał. Broń zbieram.
A ten drugi gdzie?
No, tam dalej. O, coś słyszę.
Co, ja nic nie słyszę.
Bo ja mam słuchawki.
A.
<laughs> O, a ten mój ziomek, to on gdzieś tam już pojechał. Zostawił mnie.
No, zwiał ci.
No.
Mm, ale, ale kolega, tam coś jest.
A może na mnie poczeka. O. To jest mój.
A, to twój.
O, tam jest, patrz, widzę.
No, widzę za budynkiem. Oj, chyba, chyba nie trafiłeś.
Oj.
No właśnie. O!
Zabiłem go. Dobra, teraz muszę się uleczyć, no.
Zabiłeś go? A, no leży, no.
Zabiłem. Muszę się uleczyć. Po którym to się leczyło? O, dobra, mam.
Trafił cię.
Tak.
Eee.
O, już więcej nie ma?
A co to było?
Patelnia.
A.
<laughs> Założyłem sobie na plecy patelnię.
Cie! Patelnię na plecy.
No. A on też nic nie miał. To czym mam się uleczyć?
To musisz sobie znaleźć coś.
To wyrzucę. A tu mam patelnię. Tu teraz mam, patrz na plecach, w tyłku mam patelnię.
Mhm. No widzę.
I jak ktoś strzeli mi w tyłek, to ta patelnia odbije kulę. Odbije się od patelni.
Hmm.
A pierwsze miałem.
A tam, a nie, nie, to twój jest.
To mój.
No, tylko tyle? Jeden był taki?
No, jest ich więcej. Tylko na razie był jeden. Zwykle w grupie jest czterech, więc może któryś zaraz przyjdzie do niego.
Gdzieś się ukrywa. Z zaskoczenia. Na razie nie widać.
A tamten gdzie już poleciał do przodu?
Tu coś mi warkocze. To chyba samolot gdzieś leci.
Nie widzę.
Ja też nie.
<laughs> Może gdzieś za tymi pagórkami.
A to ja.
No dawaj, dawaj, pod górę.
To nie jest taki hopsik.
Tamten gdzie? A, schował się.
Tutaj. To jest mapa taka duża. Tu jesteśmy my, a tu moja reszta drużyny.
Mm. A i ty musisz dojść tam do nich?
Muszę tutaj do tej strefy wejść.
Mm.
Bo to jest bezpieczna strefa i jak tam nie wejdę, to będzie mnie ta strefa biła. O, ktoś...
A tam coś jakiś...
O!
O, ale to twój chyba.
To mój. Ale tam ktoś jechał.
A tam, y, tam jakiś pojechał, no.
Chciał mnie przejechać.
Twój własny chciał ci przyjechać.
No. A my jesteśmy tu, jedziemy tutaj. O, jedziemy. Chyba. Bo on kieruje. I teraz w tym środku.
A.
To on.
Mm, mm, jaką, jaką ma fryzurkę.
<laughs> Ale ma hełm. <laughs> Hełm ma panterkę.
Gdzie jedziesz?
No tam do nich jedzie.
To nie szofer?
Nie. O!
No.
Jak jesteś?
Jak jedziesz, baranie? Prawo jazdy zrobił?
Oj, chyba nie. O, zbliżamy się. O, tu jeden nasz biegnie.
No, no.
Zaraz go rozjedzie.
Oho. To wasz?
Tak. Trąbi, żeby wsiadł do samochodu.
No to poczekaj na niego.
No nie wiem, czemu mnie poczeka. O, <laughs> przejedź go. Wsiadł. O.
A to nie ma tak, żeby się zatrzymał?
Może się zatrzymać, ale nie chciał. O.
O, wypadł, ty, wypadł!
Chyba walnął w barierkę.
A, <laughs> cofnij, bo on gdzieś tam wypadł.
<laughs> Ale to nie ja kieruję, to on kieruje.
Ech. Zostawił swojego, no.
O. Ja nie wysiadam, bo mnie potrąci. <laughs>
No jak on jedzie. No matko. Wraca chyba po niego, nie?
Jak jedzie? Nie, nie wraca.
Nie wraca.
Uciekł, ucieka. O, ktoś tam jest.
No, widzę jaki samochód.
Teraz ja mogę się wychylić.
O!
O! I co?
Czekaj, którym to się wysiadało? Tym. Strzeliłem.
Nie trafiłeś.
O, przeładowuje tak długo. On go pokonał z tak daleka. O, tam jest drugie.
O, tam jest jeszcze jeden.
Strzelamy.
Tamten drugi też strzela. <clears throat> Nie, tamten chyba dostał coś.
Tam chyba na drodze został.
Ale ten...
A ten, ten odjechał. A ten chyba coś tu leży.
On leży, ale co to leży?
Nie wiem co to, ale w niego strzelam. <laughs>
I tamten chyba...
Tamten się wykrwawia na śmierć. O, patrz, ta strefa już idzie, taka niebieska.
Aha.
Jak nas dogoni, to będzie mnie biła.
No?
Chyba zmienia auto? Nie? To, to ja wezmę swoje auto. Teraz ja prowadzę.
To jesteś, możesz tam kierować?
Tak.
A weźmiesz tamtego.
Nie wiem, czy on chce jechać.
Chyba chce, nie, nie wiem.
Nie pląta się pod nogami.
Nie, on poszedł do swojego.
Dobra, to jedziemy. Tylko gdzie mamy jechać? A, trochę daleko mamy. O! O, ktoś strzela.
Mhm.
Ktoś tam na prawo strzela. O!
Ło, ktoś dostał.
<laughs> Zagapiłem się.
Gdzie z tyłu ktoś cię strzela?
No, ktoś tam strzela. Ale my jedziemy.
To szybciej dodaj gazu.
No, na maksa mam gazu! Patrz, mam mało życia, zaraz mnie dojedzie. Może na skróty.
Bo takim samochodem na skróty to...
<laughs> Ale patrz, już jestem blisko. Już ledwo co jadę.
Do tej, do tej niebieskiej strefy?
Tak.
Musisz dojechać?
To jest taka burza. O, już, już jestem bezpieczny.
No.
Ale mam mało życia.
A jak zbierasz życie?
Muszę coś znaleźć. Na razie wy, wypiję Red Bulla.
A. <laughs> No tak.
<laughs> O, wypiję Red Bulla.
Wiadomo, Red Bull pomaga. Red Bull doda ci skrzydeł.
Tak. Tutaj wjadę tutaj. Może coś będzie na górze. Tylko jak ja tutaj wyjdę, wypsnę się.
Musisz wyjść.
Jak ja tu mam wejść?
Kicaj.
Kicał. O! Spinałem się. O, o, zaraz spadnę i się połamię.
Uuu.
Dobra. No i tam mam jakiś dom.
Co, zrezygnował?
No zaczekaj, bo zaraz mnie znowu strefa dojedzie.
A tu może coś znajdę.
No jedź.
Muszę znaleźć apteczkę. Tu coś leży. O, bandaż.
Pate, patelnia.
Czyli to, co mi trzeba. Patrz, bandażuję się. Nie tym.
Patelnia.
<laughs> Ty, ty bandaż.
<laughs> Super.
O, bandażuję się. Zawijam sobie.
No.
Oj, widzisz? Na dole mi się tam leczy.
Mhm.
No dobra, wystarczy. To je, mój jedzie. Już pojechał. Odpala.
No jest.
I jadę. Gonię go. Już jeden nas, nasz umarł.
A tam co lata?
To też mój.
Aha.
Już jest nas tylko trzech.
Jeden.
Jeden już umarł.
Jeden umarł, zabiły go.
No, tamten dziadka przejechał.
Mm.
O, nie wiem, samą i skręca.
Co to było?
Ale tu jakaś burza piaskowa jeszcze.
Uuu.
Nic nie widać. Ale jadę do swojego.
A gdzie ty go widzisz?
No tam znaczek taki pomarańczowy.
A.
Tutaj chronię się przed burzą piaskową. Coś tu mi zostawił, ale nie za dobrze. To mi się przyda.
Już po burzy?
No, szybko mina. O, mam Red Bulla. Oj.
Szukaj, szukaj. Tu coś było.
Ale to lipa. To lipa.
Jak lipa, co? Tu coś leży.
O, myślałem, że to człowiek. A to motor.
Motor.
Luneta. O, ktoś strzela.
Gdzie?
Albo ty nie słyszysz. Ale ktoś tam strzela.
Może na górze.
O, do mnie strzela.
No jest. To tu nie. To nie ten.
Nie, on do mnie nie strzela. Ktoś inny do mnie strzelał. A może to on?
Do swojego strzelasz?
Nie, tu jest jeden, tam był drugi.
Wiem, ale on strzela.
O ten to twój?
No to jest mój.
No i on do tamtego chyba strzela.
Nie wiem, o co mu chodzi. Co strzelasz? Znowu muszę się uleczyć.
Mm. Ty do swojego strzelał.
Marnuje mi bandaże. O! Przejechał wróg.
To goń masz motor się, a ktoś już siadł na ten motor.
Ktoś tam trąbi. Czekaj, czekaj, bo tu się coś rozgrywa. O, patrz, to był wróg. Leży.
A jednak ten tu siedział za tym.
Trup. O, mam energetyczny napój. Tam się jeszcze strzelają. To idę mu pomóc. A, już go zabił.
A,
To zabieram mu graty. Zabieram mu bandaże.
rozwalił go.
Bo on mnie trafił. O, patrz. Tego ktoś trafił. O, zabili mnie.
Twoj... A kto?
O, ten dziad mnie zabił, nawet go nie widziałem.
A, to za słupkiem stał, tak?
No.
O. Ej, co? Już nie masz życia.
Umarliśmy. Wszyscy nie żyją.
O. Wszystkie padły?
Wszystkie padły. No to myślę, że pora kończyć. Jak wszystkie padły,
Jeśli film się Wam spodobał, możecie dać łapkę w górę i zasubskrybować.
zasubskrybować.